Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli podobają wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, by być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mój kanał. Godzilla Minus One zaatakowała ludzkość w najmniej odpowiednim momencie. Wykończona wojenną zawieruchą Japonia, posiadająca ograniczone siły wojskowe i bałagan w rządzie, została poddana wyzwaniu, z którym musieli poradzić sobie zwykli obywatele, którzy ciesząc się z przetrwania globalnego konfliktu, musieli ponownie walczyć o przetrwanie. Kaiju był niezwykle agresywny, nie odpuszczał nawet pojedynczym ludziom, których spotkał na swoim horyzoncie. W trakcie całej historii, która została przedstawiona w filmie, będąc w pełni sił, nie popuścił żadnej potencjalnej ofierze. Wyjątkiem była scena, podczas której gonił małą łódź rozminowującą, jednak wtedy odpuścił ze względu na obrażenia, jakie otrzymał podczas walki z ciężkim krążownikiem klasy Takao. W dzisiejszym materiale chciałem opowiedzieć, dlaczego Godzilla wykazywała się takim okrucieństwem i agresją względem ludzi. Posłuchajcie, lokalna ludność zamieszkująca okolice wyspy Odo od wieków przekazywała sobie legendy dotyczące wielkiego morskiego stworzenia zwanego Godzillą, który był bezlitosną bestią siejącą śmierć i zniszczenie wśród lokalnej fauny. Nadejściu bestii, która wyłaniała się z głębin, miał towarzyszyć każdorazowo zwiastun śmierci wielu ryb głębinowych, których zwłoki wypływały na powierzchnię morza. Kaiju mogliśmy zaobserwować po raz pierwszy, gdy wychodząc z morza napotkał na swoim terytorium jednostkę mechaników naprawiających samoloty kamikadze. Bez chwili zastanowienia, gdy jeden z ludzi oświetlił go za pomocą reflektora, przystąpił do bezlitosnego ataku, przeczesując obóz żołnierzy w poszukiwaniu żywych istot. Gdy jeden z ludzi nie wytrzymał presji i otworzył w jego kierunku ogień z karabinu, Godzilla rzucił się w stronę oddziału, rozpoczynając masakrę i wybijając prawie całą załogę. Do sytuacji tej doszło jeszcze przed mutacją, której stwór został poddany podczas operacji Crossroads w 1946 roku. Gdy jego ciało poddane silnemu promieniowaniu zaczęło mutować i zwiększać rozmiary, obszar, który Godzilla uznawała za swoje terytorium, znacząco się powiększył. Dodatkowo rozmiary jego ciała pozwalały konkurować mu z większymi przeciwnikami, którzy do tej pory przepływając wzdłuż wyspy Odo byli poza jego zasięgiem. Godzilla zaczął bowiem zatapiać wielkie okręty wojenne i inne statki, które uważał za potencjalnych rywali. Działał przy tym instynktownie, dlatego też mocno pilnował swojego terytorium. W momencie, gdy uległo ono znacznemu rozszerzeniu, odkrywając ludzi w prefekturze Tokio, rozpoczął walkę z potencjalnymi istotami, które były dla niego zagrożeniem. Godzilla instynktownie starał się bowiem wybić wszelkie stworzenia na swoim terytorium, które uznawał za potencjalnych rywali. Mutacja, której doznał, jeszcze bardziej wzmocniła te zachowania, powodując, że atakował nawet potencjalnie niezagrażające mu istoty i nie odpuszczał nawet pojedynczym jednostkom. Pokazał to podczas pogoni za małym drewnianym statkiem, czy też próbą zneutralizowania pojedynczego małego samolotu. Podsumowując, Godzilla jako dzika bestia był agresywny względem innych istot ze względu na swój silny terytorializm i instynkt, który podpowiadał mu, żeby bronić swojego terytorium. W momencie, gdy zmutował te cechy, jego charakter uległ jeszcze większemu zaostrzeniu, przez co w jego działaniach można było nawet doszukiwać się cech mściwości, gdyż kaiju nie odpuszczał i dążył do zniszczenia nie tylko potencjalnych wrogów, ale wszystkich żywych istot. Jak dotrwałeś do tego momentu materiału i chciałbyś więcej filmów o tematyce wielkich kaiju, napisz w komentarzu hasło Muto Prime zabójca Godzilli Dagona. Ja tymczasem biorę się za montowanie kolejnego odcinka, trzymaj się, cześć!